Witam Państwa w środę dwunastego czerwca. Dzisiaj dla rynków najważniejszym wydarzeniem w kalendarzu makroekonomicznym będzie publikacja inflacji ze Stanów Zjednoczonych, zarówno inflacja C P I, jak i też bazowa inflacja. Rynki spodziewają się tego, że inflacja delikatnie spadnie poniżej oczekiwań rynkowych. No i jeżeli weźmiemy pod uwagę słabość amerykańskiego dolara w ostatnich dniach, dzisiejsza publikacja danych ze Stanów Zjednoczonych może być bardzo kluczowa, jeżeli chodzi o dalszą kondycję na amerykańskim dolarze, ponieważ jeżeli inflacja znowu spadnie wyraźnie poniżej oczekiwań rynkowych, to wydaje mi się, że większe instytucje mogą dołożyć kolejnych shortów na amerykańskim dolarze. Natomiast ze względu na to, że coraz większa część rynku jest nastawiona na osłabienie amerykańskiego dolara, jeżeli te dane pozytywnie zaskoczą, to wydaje mi się, że może pojawić się dość spora korekta, więc dzisiejsze najważniejsze dane, tak jak wspomniałem, poznamy o godzinie czternastej trzydzieści. Wcześniej o godzinie dziesiątej piętnaście przemawiał Mario Draghi, natomiast tutaj w żaden sposób nie odniósł się do prowadzonej polityki monetarnej przez E C B. W dalszej części, też części dnia o godzinie szesnastej trzydzieści na pewno bym zwrócił uwagę na dane z rynku ropy, ponieważ ropa w ostatnich dniach zaczęła tracić na wartości. Rynki spodziewają się tego, że zapasy ropy spadną do miliona, poniżej jednego miliona baryłek. I jeżeli chodzi o wczorajszy dzień, to uaktywnił się trochę Donald Trump. Ja w, bodajże w piątek w telewizji Comparik dwadzieścia cztery T V mówiłem o tym, że ewentualnie Trump może zasygnalizować to, że amerykański dolar jest zbyt drogi w relacji do innych walut. No i wczoraj właśnie Trump napisał o tym, że euro, słabość euro pozytywnie wpływa na, może pozytywnie wpływać na gospodarkę, dlatego też jest za tym, żeby amerykański dolar teraz tracił na wartości. Więc tyle, jeżeli chodzi o takie bieżące fundamenty. Jeżeli chodzi o zmienność na indeksie dolara, widać wyraźnie, że w, przez ostatnie dwa trzy dni wyraźnie spadła. Wczoraj przebiliśmy poziom dziewięćdziesiąt sześć siedemdziesiąt pięć. No i jak na razie wydaje mi się, że takim kolejnym mikro poziomem, targetem może być wypełnienie tej luki weekendowej, czyli to będzie poziom w okolicy dziewięćdziesiąt sześć sześćdziesiąt. Natomiast ja osobiście przed danymi fundamentalnymi o godzinie czternastej trzydzieści nie będę chciał podejmować żadnych decyzji. No i tutaj w zależności od tego, jakie dane wyjdą, wydaje mi się, że będzie trzeba odpowiednio reagować. Oczywiście im większe zaskoczenie, tym większa szansa na to, że pojawi się większy ruch jednokierunkowy. Natomiast jeżeli dane wyjdą mniej więcej zgodnie z oczekiwaniami rynkowymi, bądź też plus minus będą wyżej bądź niżej o jedną dziesiątą procenta, to wydaje mi się, że raczej tutaj te dane trzeba potraktować neutralnie. Natomiast na pewno jeżeli chodzi o takie kluczowe poziomy, jeżeli dojdzie do spadku, na pewno zwrócę uwagę, jak zachowa się indeks dolara poniżej poziomu dziewięćdziesiąt sześć czterdzieści sześć. Jeżeli tutaj poniżej tego poziomu nie pojawi się kolejna większa podaż, to wydaje mi się, że może dojść do korekty. Natomiast przy sytuacji takiej, gdzie miałyby się pojawić wzrosty, moim zdaniem cały czas poziom w okolicy dziewięćdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt siedem zero cztery może być kluczowy i z tego poziomu oczywiście może też się pojawić korekta. Jeżeli chodzi o, o zmienność na eurodolarze, znowu powróciliśmy do tej bardzo niskiej zmienności. Już jak na chwilę obecną to jest trzeci dzień, gdzie praktycznie nic się nie dzieje, natomiast technicznie poziom jeden trzynaście dwadzieścia trzy został wybity. Dzisiaj jak na razie przetestowaliśmy. No i tak naprawdę wszystko zależy od danych ze Stanów Zjednoczonych. Jeżeli inflacja wyjdzie niższa, to prawdopodobnie dzisiaj kolejnym targetem na eurodolarze może być poziom jeden trzynaście siedemdziesiąt, natomiast jeżeli będą to dużo wyższe poziomy, to prawdopodobnie kolejnym targetem na eurodolarze może być okrągły poziom jeden czternaście. Jeżeli inflacja wyraźnie zaskoczy dzisiaj rynki, jeżeli inflacja znajdzie się powyżej, wyraźnie powyżej dwóch procent, to wydaje mi się, że może dojść do sporej redukcji pozycji i wtedy bym zakładał spadki na eurodolarze nawet w okolicy poziomu jeden dwanaście siedemdziesiąt. Jeżeli chodzi o sytuację na funcie, wczoraj pojawiła się informacja dotycząca spotkania szczytu takiego pomiędzy Chinami a Wielką Brytanią, który dokładnie ma się odbyć siedemnastego czerwca i tutaj prawdopodobnie pojawią się rozmowy związane z nowe rozmowy z, z Chinami dotyczące umów handlowych, więc jeżeli podczas tego spotkania te informacje będą pozytywne, to jak najbardziej dla funta to powinna być pozytywna informacja. No i tak jak wczoraj zakładałem, również na swoim Twitterze pisałem o tym, raczej na funcie ja osobiście bym się spodziewał wzrostów. Dzisiaj ważnym takim miejsc-, pierwszym miejscem wsparciem dla funta moim zdaniem może być poziom jeden dwadzieścia siedem trzydzieści. Natomiast jeżeli dzisiejsze dane ze Stanów Zjednoczonych zaskoczą negatywnie, wyraźnie negatywnie, to e, moim zdaniem będzie duża szansa na funcie, że znajdziemy się co najmniej w okolicy poziomu jeden dwadzieścia siedem sześćdziesiąt. Ewentualnie gdyby się pojawiły spadki, na pewno zwrócę uwagę na poziomy poniżej dziennych minimów, czyli to będą poziomy w okolicy jeden dwadzieścia siedem dziesięć.
Jeżeli chodzi o U S D C A D, wczoraj pojawiło się większe wybicie z konsolidacji pomiędzy poziomami jeden trzydzieści dwa osiemdziesiąt a jeden trzydzieści dwa pięćdziesiąt. Tutaj głównie za sprawą spadków na ropie. U S D C A D wczoraj odbił na kilkadziesiąt pipsów. Dzisiaj jak na razie przetestowaliśmy górne ograniczenie konsolidacji z ostatnich dwóch dni. No i im dłużej będziemy powyżej tego poziomu, tym moim zdaniem będzie rosło prawdopodobieństwo do kolejnych wzrostów, tym razem w okolice poziomu jeden trzydzieści trzy czterdzieści, czyli to jest mniej więcej to samo, co mówiłem podczas poniedziałkowego spotkania. No i też a propos U S D C A D, na pewno trzeba zwrócić uwagę na godzinę szesnastą trzydzieści i oczywiście wcześniej czternasta trzydzieści. Jeżeli chodzi o S and P pięćset, wczoraj zabrakło dokładnie, do, dokładnie może dwóch punktów do przetestowania poziomu, o którym wczoraj wspomniałem, natomiast wczoraj po takim fałszywym wybiciu wcześniejszych szczytów indeks S and P pięćset zanurkował. No i pierwsza reakcja wzrostowa, w sumie największa podczas wczorajszej sesji, pojawiła się poniżej ostatnich dziennych minimów. No i to jest ten poziom, o którym ja zawsze wspominam i zwracam uwagę. Jeżeli chodzi o dzisiejsze poziomy, analogicznie dzisiaj bym zwrócił uwagę na dzienne szczyty, czyli jeżeli pojawi się silniejszy ruch wzrostowy i dojdzie do fałszywego wybicia z okolic tego poziomu, to wtedy bym zakładał spadki. No i w, przy takim scenariuszu wydaje mi się, że takim kolejnym celem na S and P pięćset może być poziom dwa tysiące osiemset sześćdziesiąt punktów. Jeżeli chodzi o dolar jena, na dolar jenie wczoraj pojawiły się większe spadki, również fałszywie naruszyliśmy wcześniejsze dzienne szczyty, czyli tutaj można powiedzieć, że dolar jen zachował się jeden do jednego w relacji do tego, co się wczoraj wydarzyło na S and P pięćset. Jak na razie moim zdaniem na dolar jenie jesteśmy teraz w okolicy wsparcia, to jest wypełnienie tej luki weekendowej, czyli to jest poziom w okolicy sto osiem dwadzieścia, więc jak na razie wszystko zależy moim zdaniem od godziny czternastej trzydzieści, jak w dalszej części dnia zachowa się dolar jen. Ze względu na to, że wczoraj na indeksach pojawiły się spad-, spadki na złocie, inwestorzy zaczęli kupować złoto, no i wybiliśmy tą strefę, poziomy, o których wspominałem, czyli w pierwszej kolejności zatrzymaliśmy się w okolicy poziomu tysiąca trzystu dwudziestu dolarów, no i jak na razie im dalej będą się utrzymywały spadki, tym moim zdaniem będzie rosło prawdopodobieństwo do dalszych wzrostów na złocie. No i wydaje mi się, że również dzisiaj złoto na dane ze Stanów Zjednoczonych również powinno być wrażliwe.
Jeżeli chodzi o kondycję na ropie, ropa wczoraj była dość dobrze skorelowana z S and P pięćset, z indeksami. Ja zakładałem, że jeżeli indeksy dalej będą rosły, to również ropa powinna zacząć zyskiwać, natomiast indeksy wczoraj głównie zaczęły tracić na wartości, dlatego też moim zdaniem na ropie pojawiły się spadki. Dzisiaj, jak wiadomo, ropa może być wrażliwa na dane z godziny szesnastej trzydzieści, więc zazwyczaj na ropie najlepiej się handluje w momencie, kiedy dochodzi do pierwszych transakcji na kontraktach w Stanach Zjednoczonych, czyli najlepiej poczekać na czternastą trzydzieści, piętnastą i to są takie już bardziej płynne godziny do tego, żeby podejmować pierwsze decyzje. Jeżeli chodzi o poziomy techniczne, moim zdaniem ten poziom, na którym teraz się znajdujemy, to jest taki potencjalny poziom wsparcia, natomiast nie trzeba zapominać o danych ze Stanów Zjednoczonych. Jeżeli dojdzie do pierwszego ruchu wzrostowego, to pierwszym takim targetem może być poziom w okolicy pięćdziesiąt trzy jedenaście. Jeżeli ten poziom zostanie mocniej przebity, to prawdopodobnie kolejny target to będzie poziom pięćdziesiąt cztery siedemdziesiąt siedem. Natomiast jeżeli na indeksach pojawią się większe spadki, to wydaje mi się, że na ropie również będzie można zaobserwować spadki. No i wtedy analogicznie kolejnym celem może być poziom w, ostat-, w okolicy ostatnich minimów, a wtedy zakładam, że pierwsza taka reakcja wzrostowa może pojawić się z poziomu w okolicy pięćdziesiąt trzynaście. Więc tyle z mojej strony, dziękuję za uwagę, do usłyszenia, do jutra.